Reklama.
To którym smerfem dzisiaj będziesz?
Smerfem pilotem!
Pobierz Applydoo i zobacz, jak twoje dzieci odkrywają talenty smerfów z Kinder Niespodzianki. Figurki smerfów w co czwartej Kinder Niespodziance.
Media Expert jest cool.
Przeceny na święta w Media Expert. Telewizory, laptopy, smartfony, ekspresy, pralko-suszarki w super niskich cenach.
Na święta ceny w dół.
Po reklamie.
Hej, witaj nam jutro. Witaj nam lepsze jutro, jasny czas. To cud, że znów jesteśmy tu. Steven Universe, przyszłość jasnych dniów. Steven Universe, przyszłość.